Rzeczywiście ma dwie nogi. Ale to kurwa zdrowia ma gówno.
Dostał w dupę i się mu roz rozwaliła. O.
O, w oczy go trafiłem i się rozsypało.
Hmm.
Kurwy, drive by! Drive by, kurwa! Aha, nad ich staranować się. Tak. Kurwa, i nam auto zaraz gwałcą.
Oj, wy... Kurwa.
Jeszcze się potrącili.
Aha!
<laughs> Jedziemy.
Jedziemy!
Jadymy.
Kurwa, co?
Zrespiło mnie całkowicie.
Mnie też.
<laughs> O kurwa, speedrun, speedrun, ty szybciej nas, obok nas zrespiło.
No kurwa, co to ma być? <laughs>
Bo gości...
Co jest kurwa?
Ty zrespiło nas obok questa od razu.
O, no i git. Kurwa, chuj, chuj z tym hajsem, jebać to kurwa, naprawdę.
<laughs> Co tu się kurwa stało?
<laughs> Nie mogę.
To to?
Tak można?
To nie jest chyba to. Nie, to jest zgorzelona to. To jest zarażona. Ona kifa ma?
Tak.
Pierdalaj no. Pierdolę. No chyba z bliska jak stoisz, to one się obracać próbują. Bo ci chyba ten. Teraz wyszedł. Tutaj jest gdzieś. Bo widziałem przed chwilą nazwę.
Oho, jest, za tobą.
O, tutaj jest. Bijesz mnie czy coś?
A. Okej.
Okej. I, i co?
Rozpadła się.
No właśnie. Ep epickie.
Tak. Lecę, lecę. Nie ma co. O ten co, co tutaj robisz, panie?
Asasyn dziwko.
<laughs> Asasyn, no.
Po to jak zginął twoje ręki, zadawałem mnóstwo ryzów przydowe na mój statek. A, bo to jest po tym jak, jak oni, tak jakby oni mówią po tym jakbyśmy skończyli grę, nie?
Jeba.
A my kurwa to robimy przed spotkaniem się z tym Jackiem.
Aha. <laughs>
<laughs> Po tym jak go...
Nie no.
Ta, o, masz cutscenkę?
O kurwa. Monolita.
Tak, to są monoliciarze jebani, zanim jeszcze Stalker był kurwa wydany.
<laughs> Tak. <laughs>
What the fuck? O kurwa, klap...
O kurde.
No dlatego są klaptrapa T T walnięte.
Tak. Totem.
O. Tu w ogóle sobie chłop z kanalizacji wyszedł.
O, zablokowałem go.
On, on bije się w ogóle? Nie, on ucieka po prostu, kurwa.
Jest dziki tylko, więc tam chuj. To nie dla mnie. Wiedziałem, tak, tak będzie. <laughs> Chyba spadłem.
Parkour.
Tak, parkour. Ni chuja.
Czekaj, tutaj u góry. O! Niebieska broń.
Aha, nic nie dałem.
Te... Ty, Damian.
On ma wyjebane.
Może go, mogę go zepchnąć? Tak jakby.
Pierdolę.
Kurwa, ten tam meltdown jest jakieś.
Tak.
Wziąłem, wypierdoliłem temu małemu szamanowi z topora za dziewięćdziesiąt koła krytykiem.
O kurwa. Kurwa.
Tak, będziemy je zabijać właśnie.
Latające chuje.
Dużego jakiegoś.
No to shotgun. Łe kurwa.
E, one dużo zdrowia nie mają.
Aha, pyk. Fajerwerki.
Wystrzel mnie. Wystrzel mnie.
To strzela, no? Aj.
Ale skam.
<laughs> Boom. Fajerwerki. Czemu się chowa kurwa w skały?
Czemu on skamił?
Skurwysynu. Aha.
Nie trafiłem.
Fajnie. Umrzesz kurwa wreszcie? Nie, nie. Fajnie kurwa. Jebany słup kurwa zasłonił mi strzały, ja pierdolę.
<laughs>
Malu malutki kurwa, malutki słup.
Ale umarł. Umarł. Umarł, bo widzę, że dialog się zmienił.
Aha. No to...
Wiesz co? Pewnie po prostu wieżyczka dobiła czy coś na ostatnią peskę. Albo coś doleciało do niej, bo, bo się wyjebał.
Nie wiem, kurwa. Może to liczyła moja ostatnia kurwa rakieta, jak puściłem, kurwa, umarłem i tak.
Pizdu. Tu są dwie. A chuj tam kasę jebać.
No jebać.
Gun okej działają jak przebiegniesz obok tarczy, nie? Jakoś, żeby trafiać ich w tarczę. Znowu ma umiejętność? <laughs>
O, ale to szybko.
Ugaczaka! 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 Ugaczaka!
Jeszcze raz.
Ła! Dobra, ta kurwa, ta umiejętność naprawdę popierdolona teraz, jak się ciągle ją mam, kurwa, w nieskończoność napierdalam. P M zwykły.
No, fajnie siła wyszło.
O, łap tam, kurwa. Ale tam. Kurwa, Terraria, ty.
O, te grzybki. Mhm. To to, to niebieskie było właśnie, okej. O, się świecą, no ładne. Trochę po oczach daje, ale...
Ej, kablui.
Jebany zatrzymuje, ty.
Kurwa, jakimś cudem w powietrzu walnąłem gościa wybuchowym pociskiem, się zatrzymał po prostu. O kurwa, to jest ten mały kutafon. A już go zabiłem tym. Okej, nie ważne. No dobra, zużyję to. Paliłem. Hehe.
Ła. Kurwa, przez ten?
Dobra, on cheaty ma jebany.
Ta.
Dobra, wykurwię ci teraz toporem.
That's one of my mysterious D N A samples. The life force of my
Kurwa, tu jest jeszcze jeden. Ile ich, kurwa, trzech?
Claptrap already told us you're planning to clone Handsome Jack.
Hm.
Son of a bitch.
No co no być?
Co ma być?
Hmm, ciekawe, kogo tak bardzo lubi. <laughs> Ja pierdolę, zobacz do tego. Zobacz tu na dole, na dole zobacz.
Zniszcz.
<laughs>
<laughs> Okej.
Ty, co to za kurwa za magazyn jest? No po chuj on ma, po chuj on ma, bo to trzeba zniszczyć tą.
Tak.
No.
O, udało się.
Dwa razy pierw głowę musiałem sobie przywalić.
<laughs> A, okej.
Who opened one of my D N A safes?
Gdzie ostatni?
Telewizor tego właśnie, gdzie ostatni jest, bo to się tak świeci. Gdzieś trzeba pa- O, skak albinos w ogóle dobij go, bo on jest tam do questa potrzebny.
Ta?
Gdzie jest ten ostatni? Ten?
O, u góry jest, widzę, widzę. Wiesz? Patrz, tam. Chyba.
A to tam trzeba wskoczyć. A no rzeczywiście, co to jest kurwa obsrane. Co to jest? Skrzynka na narzędzie.
O.
Claptrap coś jeździ sobie w kółko dookoła tego swojego totemu.
O kurwa, gdzie to leci? Ja pierdolę. Zagrzał to po prostu. Taka rakieta jest jakby, o kurwa. Ciekawe. Fajne, fajne. To jest życie, no właśnie, e? Zajebiste. No, no. Tak ładnie wygląda. Kurwa, dobra. Inaczej. Cyk.
No.
A, no akurat tam gdzie nie byłem, fajnie.
Bo, bo te szyny się świecą.
Myślałem, że będzie.
No tutaj jest ten znacznik. O tutaj jest. Nie, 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 ten sorry, nie ten.
Pierdalaj z tym kwasem. O, teraz jest tutaj ten zielony.
Aha.
Zielono-fioletowy.
Aha. Oła.
A nie, teraz wyszedł dopiero.
O kurwa, dobra, większy.
O, Cieczek on się nazywa.
Kurwa, ale mnie zajebał.
Permolut! A, on, ale mu wpys... Okej.
Dobra, tego, tego, tego chyba zabiję. Tak. A już, no to fajno.
Okay. I P.
Git. O kurwa. A, dobra. Myślałem, że to wróg. <laughs> A tuli. Jak, jak.
Oj, bled. O, drugi, drugi ten. Okej. Kurwa, wyjebałem mu sto sześćdziesiąt jeden tysięcy obrażeń. Bo był zezgorzelony.
O. O.
Było tylko sto sześćdziesiąt jeden ka po prostu napis.
Ładnie go. Heh. Ładnie go tam. Obrzygał mi granat.
I, ale wyjebało ich w powietrze.
Eee, kurwa, ile ich tu. Jebało was.
Czemu mi nie aktywowała tego skilla śmiesznego? Teraz się tylko w głowę wyjebałem dwa razy.
Co się odpierdala.
Pyk.
Chaos.
O, zgorzelowa. O, no to zostały nam tylko łaziki, skorpenice i te, te różowe skurwole.
Problematic się
O, cztery iridium znowu.
O, zajebiście.
Money.
Włączyć?
No, pstryknij to.
Pociągnę.
To jest w ogóle znak tego, tych, tych, skarbca. Karabin. Cierniobi. O, kolejne cztery T.
A nie.
No co, jakby nie wiem. O kurwa!
No.
<laughs> Kurwa, zobacz na mordę tego. Metalowe kawałki oczy. Zobacz na, na tego moba. Na jego mordę zobacz tego moba.
Co jest, kurwa?
No właśnie.
<laughs>
Metalowe kawałki mamy odpierdolić jak coś.
To nie wiem, które metalowe bo ich jakby...
<laughs>
Kurwa, nie powali szmata. To jest powaliło. Które metalowe kawałki? Czekaj, bo ja nie rozumiem trochę. O!
E, aha, no dobra.
Chyba granat trafił, wjebał mu się.
Nie ładuję to pewnie.
Leczę się. Chyba właśnie ten granat jakoś poleciał i postrącał to.
Dało się.
To wszystko? I to kurwa tym toporem jak przypierdolisz trzydzieści tysięcy, tam, tam chyba sto, nie, ile pięćdziesiąt chyba?
No jakoś tak walisz, no no.
Nad więcej chyba wchodzi. Chyba mi się to zdrowie nawet nie ładuje, nie? W sensie mam za powolną regenerację zdrowia.
Hm.
O nie, ty, ja jak zapierdala mi teraz nagle. Co jest?
Trzeba wyczekać to. O kurwa, jakiś stwór. Użyj. Pięć. No i chuja to daje.
No właśnie, myślę, że to tak jak tam, że, że, że tak jak tam na, na głównym tym, że o, znajdź tutaj tego jako takie te punkty zajebistości.
Hmm.
A, bo to jeszcze główny quest jest tutaj. Jeśli, no jebnijcie mi jeszcze kilka razy. Dzięki. dwadzieścia dwa tysiące zdrowia mam już.
Nie no panie, to... Teraz ile lecisz z nimi.
<laughs> Przechodzę, kurwa.
<laughs>
Przechodzę! Kurwa, przepuśćcie mnie, chuje.
Gdzie poleciał?
Elitarny dziku.
Co? Zawisł w powietrzu, ty.
O.
<laughs> Czego?
Już.
Wyjebałeś go! <laughs>
E, nie widzę tego, gdzie? Ja nie widziałem.
On tam poleciał, nie?
Wypierdalaj. Kurwa! Aż w łeb przyjebałem się, zestresowałem się. Zostań. Strych. dziewięćdziesiąt siedem. O, leci, poleciał, kurwa!
Leci to!
W górkę poleciał, kurwa, tam poleciał! Tam!
Co jest kurwa? Gdzie tam jest? Kurczę robić? Nie no, kurwa.
Chyba. Ła?
Nie no, co ty?
Ej, czekaj, coś sus. Ty masz, to nie jest gniazdo do tego.
Kurwa chuj, ty. Jakoś tam... Wskakuje ci powiem, ale... Ciężko jest.
Mam pomysł. Tylko żeby podnieść, jak mi to nie wyjdzie, ale to swoją drogą.
Dobra, no to zaś...
Podejdź tutaj do mnie.
No, no, no.
Granatem się zboostuję po prostu zwykłym. Kurwa, czemu jest pod prądem?
Poleciały, kurwa! <laughs> Poleciał ci! <laughs> Spierdolił ci, chuj!
Kurwa, mi moda podmieniło.
Ten też. Odbił się. <laughs>
Motherfucker. W dupie mówisz, że ma?
No, no.
A no, może podskoczyć.
Trafiłem.
Dobrze.
I ostatni. Kurwo, daj się. Nie no, wyrzuci mnie zaraz za mapę jebany. No i... Dobra, wysadzam cię, kurwa. On tam ma. O, trafiłem. Trafiłem. Trafiłem dynamitem. Możesz mnie podnieść?
Where?
No tutaj, gdzie ja stoję.
A, tam gdzieś.
A teraz się obrócił.
A no, no, no. Kurwa jebana.
Widzisz?
Dam radę?
Rzuć po prostu wieżyczkę i tyle.
Nie, nie, nie mam, nie mam już.
No tak.
Dam radę, dam radę, dobra, git. Udało się, ale masz mało H P.
Hmm. Dobra, ospermiłem go chociaż, to można go już dobić.
Już go jebie. Dobrze. Kurwa.
Co to było? A, i się zapadł. O, Eridium! O, więcej Eridium!
O kurwa mać.
Money. Tarcza. Do dwa tysiące siedemset obrażeń do walki wręcz, ale... Mhm.
Erydium, dobrze. sześć dziewięć.
Mhm.
Erydium. I.
Ale czy to mi jest aż tak potrzebne? Sobie dwa tysiące siedemset, czy to jest dużo obrażeń? Przy, przy tym jak walę... To właśnie, to może się mnożyć jakoś. dwa tysiące zdrowia.
Heh.
Nie, to ja wszystko poszedłem w jedno drzewko, wymaksowałem tam, że mam, jak nie mam tarczy, to mam... Co to jest? Że ty, twoje tarcze są rozładowane, otrzymujesz premię do szybkostrzelności. Czyli mam pięćdziesiąt sześć procent do szybkostrzelności, nie?
O.
I mam yy, zwiększenie obrażenia wręcz siedem i pół za jedną jednostkę, tak jakby jak dostaję w pizdę, nie? No to naprawdę mogę sobie wymaksować te obrażenia. No jebnijcie mi kilka razy, proszę. Bijcie mnie, proszę. Proszę, bijcie mnie.
Ja cię uleżę.
Tak, bijcie mnie.
A ten co tu kurwa lewituje? Typie, złaź stąd. Jebał. Ile mu wyjebałeś?
sześćdziesiąt sześć.
Kurwa.
Jakbym był pewnie, jakby on był zezgorzelony, to ze sto coś k by weszło. Plus jeszcze pewnie ten bonus do obrażeń za napierdalanie.
Hmm.
Bo miał wymaksowany. Te staki nazbierane.
Aj.
Ciekawe, czym on będzie ten Nakayama. What the fuck? Most zajebali.
Skibidi. O.
Wysuń most. Wystrzel mnie tam. Otworzę nie no. No właśnie.
Strzeliłem i się od...
No jelo, nie?
A, no to dobrze myślałem. <laughs> Myślałem, że to nie, nie, nie zadziała.
No w sumie to, to jest dźwignia jedna duża, nie? Po prostu.
No. Tylko, że ja muszę...
Może mu zdążę zdjąć to. Co on robi?
No to, na tobie skupił właśnie, kurwa.
Czekaj, może go tak zrobię teraz?
No, nie mogę.
Hmm. Czekaj. Rzuć w niego, nie masz wieżyczki rzucić w niego po prostu?
Nie mam, nie mam.
No, to tu. Okej.
Ty, bo on jakoś tak ni na razie nic się nie dzieje, nie?
On ładuje mu się to cały czas.
O! Dobra.
Trzeba mu rozpierdolić jakoś. Łap, łap to, kurwa.
Hmm? No spierdalaj, to musisz mu te, te na plecach chyba rozjebać, wiesz?
No, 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 no.
Albo na tych platformach mu to się daje.
O kurwa! Wyjebał we mnie kurwa tym.
Wykurwił ci?
Kontenerem jakimś.
Plom. Zostaw mnie.
Nie we mnie kurwa kamieniem, chuju.
No, najlepiej właśnie ten... Po prostu full autować, bo to leci wszędzie i tak. Ten wysadzacz w powietrze to w ogóle się czołga. Nie wiem, czy mu zaraz to się nie rozwali.
Wybuchowe nic mu nie robią. Jakby... U mnie te biologiczne robią mu. O, właśnie.
Nie, ja prądem go po prostu biję cały czas.
Zadają po prostu.
Po prostu to nie zadajesz mu prawie, bo trzeba mu te baniaki zdjąć na plecy i on...
No ja ciągle właśnie w nie waliłem, ale nie, nie, nie ten, obrażeń nie, nie nabijało w ogóle. A biologiczne, te, kwasowe mi normalnie.
No ja normalnie go prądem biłem, nie? I krytycznie wpadał, bo się leczył.
Hmm?
Okej. Weź go po prostu strze-, bo nie wiem, że... O, teraz! Spermiłem go.
Jest, dobra.
Jest, dobra. No i teraz się znowu wypierdolę. To się lepiej schowaj, nie? A, teraz on na ciebie ma fokusa.
Uciekam. Kurwa.
Bo on chyba on się skupia na tym, kto mu ostatnie obrażenia zada najsłabiej.
Ale nuta weszła teraz, dobra. <laughs>
O, teraz na mnie się skupia, dobrze. A on dostaje obrażenia chyba teraz, bo tysiąc, tysiąc sto piętnaście dostaje. On jest po prawo odsłonięty teraz, ma coś, jakąś dziurę taką. Tylko teraz się wypierdolę sam.
Dobra, chuj.
Dobra, dzięki.
Nie ma, kurwa, dawaj, lecimy.
On ma po prawo, przyjrzyj się. Prądem coś mu tak jakby daje.
Chuj ci w dupę, kurwo.
O, teraz.
No.
To jest pod prądem, zawsze szok, zwiększone obrażenia, zwiększona, yy, większ, zwiększona yy, magazynek zwiększony, yy, project, projectile size, czyli pocisk jest zwiększony, pro, pocisk yy, przyspiesza i staje się niewidoczny, niewidzialny po jakimś yy, dystansie i mają mały taki wybuch powodują jeszcze, nie? Pokaż go na chwilę tego P M A. A coś takiego po prostu.
A.
I one eksplodują. No, no to dobra, to już masz odpowiedź po prostu.
No tyle to mi miałeś. Coś, coś w tym stylu.
Nie, a to jest, to jest, ale to nie, to nie, to co innego chyba. To pistolet był to.
Miałeś zielone. Coś pamiętam.
A to możliwe. A to wyrzutnia była rakiet. Co innego. A to jest P M.
A, to może, no.
Dobra, brał. No jestem chodzącą apokalipsą, a co?
Kurwa.
Się spierdalasz tam.
Pierdolę.
Chyba na, nakrętki, kurwa. Mm. Mhm. A, a ja piję, no czekaj. Aha, sam się pła... <laughs>
No kurwa, to widzisz chyba, że walka epicka była, nie?
No właśnie tak. Ja tutaj kurwa zakręcam butelkę z wodą, nie? <laughs> A on spadł ze schodów.
Ja już widząc, że on się wywala po schodach i straci H P, to już wiedziałem, że to się tak skończy.
Tak, tak, no. To było takie, o kurwa.
Umarł. Splądruj zbrojownię. O, zdrowie.
Właśnie. Nie. Kończymy to D L C, no właśnie. <laughs> Ale timing, kurwa.
Co?
Skończyliśmy.
Co?
O kurwa.
Akurat. A nawet nie wiedziałem, bo ja akurat miałem zaltabowaną grę.
Miałem, właśnie miałem mówić, że jak skończymy, to chcę się tepnąć tam do tego, żeby skrzynki otworzyć, nie?
<laughs>
<laughs>
No to zaraz, bo jeszcze musi skończyć. Zaraz tu, panie, otwieram wszystko w ogóle.
Jak nie będziesz chciał, to, to ja wezmę, pozbieram te, te jakieś wartościowe rzeczy, więc posprzedawać coś.
Nie ma nic. A widzę teraz tutaj tą gdzieś tam. Różowej jakości takiej. Kurwa, cztery koła? Ze zgorzelenie? Cztery koła obrażeń. O kurwa. Dużo amunicji zużywa, ale jebie mnie to.
O, mod do mojej klasy. Regeneracja zdrowia plus czterdzieści pięć, maksymalne zdrowie tysiąc trzysta dwadzieścia sześć. Uuu, jeszcze dobre te.
A, mieliśmy jeszcze tego pokonać przecież. Tego pójść T T zrobić.
Ta bossa, no tak, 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 tak.
No.
Dobrze.
Proszę pamiętać, że nie wyjść ze strefy w ogóle, czyli nie tepać się nigdzie, nie przechodzić żadnymi przejściami, nie? I potem wracamy się i dźwignię ciągniemy po prostu.
Mhm.
I on się odpala. I to tyle. Czemu mi się gra zbugowała? Nie pierdol. Co jest? Halo!
Właśnie widzę, że biegniesz w ścianę. Oho, połączenie?
Gra mi się zjebała.
No kurwa. W takim momencie, nie.
Ale wiesz co? To zapiszę i tak, bo nie przeszedłem do innej strefy. Bo jestem cały czas w jednej strefie.
Oby.
Elitarni, no to ich trzeba już zajebać. O kurwa, że od granatu umarli chyba.
Ось вони на короткому наприклад, грати фортепіано.
A, wyjebał.
Kurwa. No i co, bić się chcesz?
<laughs> Wyjebał mnie, kurwa! Wyjebał mnie! Wyjebał mnie, kurwa!
No i chuj. Rip.
Kurwa, no. Chuju. Aha, no, no.
Zaraz cię pomszczę, poczekaj.
To idę się wyjebać, bo nie, nie wrócę i tak. Kurwa, no.
Ty aż zama... A ty, aha, tam możesz chodzić normalnie na dole?
No. Po kamieniach mogłem chwilę.
Zajebiście.
Tylko, że wiesz, jak nie było wejścia na górę, no to chuj.
Dobra, ale zabiłem.
czterdzieści dziewięć tysięcy stracone. Okej.
Mm. Jeszcze pieniądze i tak, to sobie dupę mówię, możemy to podcinać.
No.
Bo tutaj to się zrespił ten krwiogon. Patrz.
Aha.
Przyjaciel.
To Tiemus.
Czemu w ogóle obrażeń dostaję przez chwilę? O, już dostaję. To jest, to jest z tamtego questa, ale se go zajebie dla beki. Ty odpierdala. Co tu leci w bok wszystko nagle?
Aha.
Dobra.
Wytyp. Gdzie to leci, kurwa? Co? A, w niego! O.
Już, już, już nie ma gdzie lecieć.
Dziwne to było.
Dobra, to idziemy tam. No właśnie, czemu tam w bok leci? A tak u mnie to wygląda, że one w bok odlatywały cały czas.
<laughs>
Natomiast wziął, kurwa.
Dobra, jak się... Dobra, git.
No. Ja też zaraz zrobię. Muszę się rozstawić.
Dawaj ich, dobra.
Dobra.
No!
Kurwa, ale dmuchnięcie ma jebany, nie?
Aha.
Wiesz co, to trzeba mu tą tarczę opierdolić w takim razie, po prostu. Ta tarcza mu dużo daje. Tutaj jest dzikus, zaraz się podniosę.
On też pociski odbija we, w nas co leci, leci coś czy jak? Bo ja też nie wiem, czy coś szybko ginę.
Yy, tą tarczą chyba odbija.
Ale mnie zjebał, ty!
Niektóre.
Od razu zjadł mnie, kurwa. H P mi od razu zeszło.
No, te... Tak mu po prostu kurwa będę robił. Ma to. Nie, no teraz mu trochę zdjąłem tego zdrowia. No i to...
Tego maga chyba trzeba było zdjąć chyba, co?
Chłopie, on zaraz nie będzie żył, ten pierdolony skurwol.
Kurwa, widzę właśnie.
Znowu. Odpalam się. Ech.
O, teraz...
Teraz dopiero tarczę ma.
Tarczy, dobra. Jebie go, tylko żeby ciebie nie... Tobie nie... Oni, oni się biją ze, ze sobą.
Ej, jebać mnie.
Kurwa.
Teraz się wyjebałem. Teraz się przypierdolę. O, tu jak te maluchy biegną do ciebie. Pierdolone minimajki. Pa, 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 biegną do ciebie.
Tak. No, no. Odbijają mnie w ogóle. Co, co się kurwa dzieje? Nie rozumiem.
No tylko nie wiem jak się... Że mnie nie obalił przypadkiem, bo... No właśnie, jak on mnie obali, to już chuja sobie mogę zrobić. No chyba, że go będę teraz mu pod mordą siedział. Krytyczne.
Chłopie, ale, ale on ma tą kurwa elektryczną yy, falę uderzeniową mocną, kurwa.
No to chyba nie wiem, czy nie trzeba podskakiwać, żeby ją ominąć właśnie jakoś. Właśnie nie wiem. Dobra, zresp kurwa tym małych skurwieli. Nie! No chuj, G. O jednak nie. Co on robi? Uważaj, on zaraz pierdolnie w nas obu.
Wiem, kurwa, czy... O!
Dobra.
Kurwa, udało się. Chuj ci w dupę.
Dobra, ja sobie go wezmę znowu na siebie. Gdzieś mu tutaj krytyczne zadaje, stojąc pod nim, wiesz?
Aha, wyjebał mnie.
Jak?
No właśnie taką falę ma du du dużą, kurwa.
No. Aż tak blisko było. To trzeba zobaczyć, jak, jak on, co on ma, gdzie on ma słabe punkty. Albo czym go najlepiej mu to